Hej hej, hur är läget? Cześć, jak się masz? Nazywam się Magda Kostrzewska i to właśnie ja tworzę LAGOM Nauka Szwedzkiego. Znajdziesz mnie tutaj na YouTubie, ale też na Facebooku i na Instagramie, gdzie serdecznie Cię zapraszam, ponieważ tam treści pojawiają się codziennie i można mieć ze mną kontakt codziennie, a więc mieć kontakt z językiem szwedzkim codziennie. Dziś zapraszam Cię na filmik, w którym opowiem Ci o swoim wymarzonym miejscu zamieszkania po szwedzku. Ten filmik nagram prostym szwedzkim, będę mówić powoli. Ten filmik powinien się nadawać dla Ciebie, jeżeli jesteś na poziomie około A2. Na takim wczesnym A2 ten filmik powinien być już dla Ciebie zrozumiały. Żeby Ci troszeczkę ułatwić zadanie, będę wyświetlać na ekranie słówka, które mogą Ci się przydać do zrozumienia tego, co mówię. Zaczynamy! Jag har bott i lägenhet hela mitt liv. Jag föddes i en lägenhet. Sen växte jag upp i en lägenhet och just nu bor jag i en lägenhet. Jag vet inte hur det är att bo i ett hus, men jag tror att det är helt perfekt. Så min dröm är att bo i ett litet hus på pendlingsavstånd från en storstad, men så nära skogen som möjligt. Jag vill bo i ett lite mindre hus så att jag slipper städa väldigt stora ytor. Men jag vill ha en stor trädgård. Jag älskar att klippa gräsmattan. Det är väldigt avslappnande för mig. Så jag skulle vilja ha ett litet hus med en stor trädgård, med en stor gräsmatta. Många träd som skulle kasta en skön skugga på varma sommardagar. Och så skulle jag vilja ha lite egna buskar med lite frukter. Kanske lite egna jordgubbar. Jag skulle vilja ha ett eget äppelträd. Det vet jag. Men annars så är det viktigt för mig att trädgården helt enkelt är stor. Jag skulle vilja bo nära en skog eftersom jag älskar att promenera. Jag brukar promenera dagligen och jag brukar försöka ta mig till skogen minst en gång i veckan för att gå en lång promenad i skogen. Så det skulle vara underbart att ha skogen runt hörnet så att jag bara kan gå ut från mitt hus och ut från min trädgård och komma ut i skogen.
Men samtidigt vill jag bo på pendlingsavstånd till en storstad. Jag tycker att det är ganska bekvämt att bo nära en större stad. Man kan gå på restaurang, gå på konsert eller gå på bio. Och jag vet inte riktigt hur man bor och hur man egentligen lever ute på landet. Det är främmande för mig. Jag har alltid bott i en stad. Mindre eller större, men det har alltid varit städer. Så därför skulle jag vilja bo på pendlingsavstånd från stan. Och annars är det inte så viktigt för mig hur själva huset ser ut. Det kan vara svart, brunt, rött. Det spelar ingen roll. Det viktiga är att jag har en stor gräsmatta, stora träd och att det är nära till skogen. Och att jag kan ta mig in till stan. Och det är allt om mitt drömboende. Hur skulle du vilja bo och hur bor du just nu? Det får du jättegärna skriva om i en kommentar under den här filmen. I to już tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie zrozumiały. Jeżeli nauczyłeś albo nauczyłaś się z tego filmiku jakichś nowych słów, to daj mi o tym znać. Jest mi zawsze bardzo miło, gdy do mnie piszecie wiadomości lub komentarze i piszecie, że to, co robię, ma sens, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie tutaj jakiś sygnał w komentarzach. Na pewno takie filmiki będą się jeszcze pojawiać, takie filmiki nagrane prostym szwedzkim. Jeżeli jesteś na wyższym poziomie i chciałbyś jakieś filmiki na wyższym poziomie, też wystarczy o tym napisać. A jeżeli ten filmik był dla Ciebie zbyt trudny, dlatego że dopiero stawiasz pierwsze kroki w języku szwedzkim, to zachęcam Cię do zapoznania się z moim kursem, interaktywnym kursem języka szwedzkiego, który nazywa się Snacka Svenska, w którym znajdziesz wideolekcje, w których wyjaśnię nowe pojęcia i mnóstwo interaktywnych ćwiczeń, za pomocą których utrwalisz zdobytą wiedzę. Ten kurs uzupełniłam też o arkusze pracy i nagrania w formacie MP3. Są to pliki, które możesz pobrać i dzięki temu, nawet jeżeli będziesz bez zasięgu, a te pliki będą już pobrane, możesz pracować z kursem z naprawdę dowolnego miejsca. Kurs składa się aktualnie z dwóch z docelowych 5 modułów i teraz jeszcze, póki publikuję ten film, możesz dołączyć w najniższej cenie. Cena kursu będzie stopniowo rosła wraz z wygrywaniem nowych modułów. Aktualnie na platformie kursowej znajdziesz już 37 lekcji. Jest to ponad 5 godzin nagrań wideolekcji, a do tego znajdziesz już ponad 200 stron arkuszy pracy, więc naprawdę jest z czym pracować i jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę, to zachęcam Cię do sprawdzenia tej oferty.
A jeżeli chcesz być ze mną w kontakcie, nie tylko na YouTubie, a jeszcze nie obserwujesz mnie na Facebooku lub na Instagramie, zachęcam Cię po pierwsze do obserwacji mnie tam, a po trzecie chciałabym też wspomnieć o swoim newsletterze. Newsletter wysyłam co piątki i w tym newsletterze pojawiają się mini lekcje z języka szwedzkiego. Więc jeżeli chcesz uczyć się ze mną szwedzkiego i korzystać z takich mini lekcji, zapisz się, obiecuję, że co piątek w Twojej skrzynce mailowej pojawi się nowa lekcja. To już tyle ode mnie na dziś. Do zobaczenia za tydzień. Ha det så bra och vi ses! Hej!